Nie wierzysz w siebie i w swoje możliwości. Nie czujesz szczęścia ani satysfakcji z życia, jakie prowadzisz.
Odczuwasz głębokie niezadowolenie, gdy obserwujesz, jak inni ludzie osiągają spełnienie, podczas gdy w głębi duszy czujesz, że ty również zasługujesz na taką samą szansę?
Doskonale Cię rozumiem, ponieważ osobiście doświadczyłam tego samego. Po wielu latach szukania skutecznej i działającej metody na szczęście i zadowolenie z życia, znalazłam jedną skuteczną rzecz.
Nigdy nie będziesz szczęśliwa, szczęśliwy, dopóki nie uwierzysz w siebie.
Pamiętaj, że wiele rzeczy w Twoim życiu, w tym te, które masz i te, których nie masz, zależy od poziomu Twojej wiary w siebie.
Za mało zarabiasz? Uwierz w siebie, a gwarantuję Ci, że to się zmieni. Nie lubisz swojej pracy? Uwierz w siebie, a znajdziesz o wiele lepszą pracę. Chcesz schudnąć? Uwierz w siebie, a znajdziesz motywację, żeby zadbać o swoje zdrowie. Spada Ci się związek? Uwierz w siebie, a odzyskasz partnera i nie dopuścisz do rozstania. Czujesz się samotna, samotny? Uwierz w siebie, a to uczucie zniknie na zawsze. Chcesz dla swojego dziecka jak najlepiej? Uwierz w siebie i przekaż mu tę cenną umiejętność.
Nie uwierzysz w siebie, jeśli nie zrozumiesz podstaw budowania wiary w siebie, takimi jak
Budowanie odporności psychicznej, umiejętne radzenie sobie z lękami i obawami, pozytywne myślenie, samoakceptacja, rozwinięta inteligencja emocjonalna, zdolność do samodyscypliny, pewność siebie, umiejętność przekształcania porażek w naukę, praktykowanie wdzięczności, umiejętność stawiania granic i wyrażania odmowy, umiejętność radzenia sobie z negatywnymi opiniami i krytyką.
Nie uwierzysz w siebie bez tego e-booka. Dlaczego tak uważam? Ponieważ zawiera on sprawdzoną wiedzę w każdym obszarze, który przed chwilą wymieniłam.
Zawarta w nim wiedza była testowana przez 12 miesięcy podczas sesji coachingowych, które przeprowadziłam z ponad setką uczniów.
Znajdziesz w nim niebezpiecznie skuteczną wiedzę i ćwiczenia, które pomogły nie tylko mi, ale również innym. Jestem tak pewna tego, że ten e-book Ci pomoże, że oferuję pełny zwrot pieniędzy. Całe ryzyko biorę na siebie, ponieważ zależy mi na Twoim zadowoleniu. Zależy mi na Twoim szczęściu i chcę dla Ciebie jak najlepiej. Kup tego e-booka i na własnej skórze przekonaj się, co możesz osiągnąć dzięki wierze w siebie i w swoje możliwości.